Cześć, cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj postaram się Wam udowodnić, że stawka za kilometr nie ma znaczenia aż tak dużego. Może wydawać się Wam to głupie, ale zaraz będziemy sobie to robić na przykładach. Jak widzicie, mam tu przygotowany kalkulator, z którego właśnie korzystam najczęściej. Możemy tutaj sobie go skonfigurować i przejrzymy sobie parę przykładów, parę tras. Ogólnie, co jest najważniejsze prowadząc firmę transportową? Najważniejszy jest zarobek, tak? Firmę prowadzimy, to chyba oczywiste, dla zysku. Więc udowodnię teraz, że stawka za kilometr nie równa się zysk, bo co będzie, jeżeli będziemy jeździć za 2 euro na przykład za kilometr busem? 2 euro za kilometr, tak jest, ale te trasy będą krótkie. Ile nam zostanie wtedy z całego miesiąca? A co jeżeli będziemy jeździć, a pal licho za 0,4 za kilometr, niech będzie, ale za to będziemy mieli dłuższe trasy. Więc siłą rzeczy więcej nam w kieszeni dla przewoźników zostanie właśnie za te 0,4. Teraz korzystając z kalkulatora, zobaczmy kilka przykładów. Mamy trasę 500 kilometrów, tak? Na 500 kilometrów przy obecnej cenie paliwa, no we Francji jest taniej, w Niemczech jest drożej, przyjmujemy 2 euro za litr paliwa przy spalaniu 10 litrów. To taka masterka zwykła, mniej więcej, tak? U nas tam czasami 8,5 palą, czasami 12, niech będzie 10 litrów, kto będzie chciał, se doda. No i teraz tak, mamy trasę 500 km. Ile my chcemy zarobić? Ile my potrzebujemy z tego zarobić? Jeżeli weźmiemy za to 250 euro, to będzie, chociaż jest trzecia nad ranem, ale będzie coś około chyba 0,5. Aha, no tak, przepraszam. Już nam kalkulator policzył. Dobra, jestem ślepy, nieważne. Zostanie wam z tego 700 zł. Pojedziemy za 0,5 za kilometr. Weźmy teraz trasę 1000 kilometrów za 350. To już teraz widzimy, jaka jest na przykład różnica. Mimo że jest dłuższa trasa, ja wiem, zaraz ktoś się przyczepi, że długa trasa, więcej roboty, za to samo pieniądze, to też się nie opłaca. Okej, spokojnie, jeszcze się nie denerwujcie. Weźmiemy sobie 450 euro i już nam zostaje 1000 ponad 100 złotych. Mniej więcej po tym właśnie kursie, który tutaj widzicie na górze. Stawka nam spadła aż o 5 centów za kilometr. Mimo tego zostaje nam, tam było chyba 700, więc zostaje nam ponad 400, prawie 500. No 21 zł brakuje do 500 zł, żeby było 500 zł więcej. Więc idąc tym tropem, najważniejsze to nie liczyć trasy, nie brać kalkulatora, tak jak większość z was ludzie robicie, Liczycie sobie jakieś tam kilometry za jakąś tam stawkę i tyle. Nie liczycie w ogóle zysku. Niestety, zauważyłem to większość, znaczy nie wiem czy większość, dużo przewoźników popełnia ten błąd, że dla nich jest najważniejsza stawka za kilometr. Nie, no przynajmniej w naszym przypadku, no to dla nas jest najważniejszy zysk, a nie to, żeby, nie wiem, jeździć za nie wiadomo jaką stawkę, nie? Wiadomo, są jakieś tam skrajności, o tym nie mówimy, ale zasada jest taka, żeby najwięcej nam zostawało, ja to będę powtarzać cały czas, ponieważ bardzo duża część przewoźników nie rozumie tego, wnioskując po prostu po stawkach, jakie są na giełdzie, jakie przewoźnicy biorą stawki. Więc teraz sobie weźmy na przykład trasę. Ostatnio kierowca jechał, to jest trasa Polska do Portugalii. Tam było gdzieś około 3400 km, jak dobrze pamiętam. W tracht 1400 euro. I to w piątek załadunek, w poniedziałek był rozładunek. 0,41, 3000 z weekendu nam zostaje. No to chyba jest w porządku, tak? Nie trzeba wcale mieć 0,7 za kilometr. Okej, fajnie by było mieć tutaj 0,7 za kilometr, żeby było 0,7. No to ojej. Ile to by musiało być? 2,5 tysiąca, niecałe euro. Oczywiście nikt nam za taką długą trasę nie da. Jak wiemy, czym dłuższa trasa, tym najczęściej mniejsza stawka za kilometr, ale i tak zostaje nam w kieszeni więcej, mimo że jest trochę mniej za kilometr. Teraz apel, przewoźnicy, kochani wy moi, liczcie trasy tak, żeby wam zostawało elegancko, żebyście mieli jak największy zysk. Nie, żeby było po 0,5, 0,6 czy tam ileś, bo jeżeli weźmiecie sobie 100 kilometrów za 100 euro, to wam zostanie niecałe 400, czyli jeszcze zapłacicie sobie kierowcę. Załóżmy, nie wiem ile teraz dla kierowcy się płaci, nie zatrudniam kierowców, niech będzie 250 zł, najwyżej mnie zjecie, że już teraz tyle się nie płaci, nieważne, niech będzie 250 zł. Tylko że te 250 zł to jest dla kierowcy na rękę, to już nam zostaje 177 zł. I teraz policzcie sobie jeszcze amortyzację, policzcie sobie jeszcze ZUS-y, ubezpieczenia, leasingi, jakiś tam kredyt może jeszcze się przecież znaleźć, tak? Bo nie tylko zarabiamy na samą firmę, ale też zarabiamy dla siebie, nie? ZUS za kierowcę, różnorakie podatki, inflację. Także co wam z tego zostanie? No ja myślę, że niezły minus. A niestety, nawet weekendowe trasy teraz schodzą, no nie wiem, niechby było tam te 100 km, 200 km, schodzą za 150 euro. No i co z tego, że wam na tabelkach wyjdzie cena za kilometr, stawka euro 50, skoro i tak wy jesteście na minusie. Nie obrażając, oczywiście, nikogo. Jak weekendówkę weźmiecie, nie wiem, za 250 km, 150 euro, 400 wam zostaje lekko ponad, czyli nic wam nie zostaje tak naprawdę, bo koszty będą wasze większe. Nawet jeżeli weźmiecie tutaj za euro, no to jeszcze 950, jeszcze nie jest tragicznie, jeżeli to nie jest oczywiście weekendówka. Chociaż na weekendówkę to może na zero by wyszło, tak szybko licząc w pamięci. Także to jeszcze w nawiasie, no w cudzysłowie miałoby jakiś sens, jeżeli byśmy byli w jakimś tam strasznym miejscu, oczywiście bez żadnych tutaj, nie doliczamy oczywiście tutaj żadnych jeszcze kosztów autostrad na przykład, jeżeli chodzi o Włochy, bo nie wyobrażam sobie na przykład przez Włochy jechać tak naprawdę landami. Też kiedyś jeździłem, przypominam, byłem kierowcą i nie ma szans, żebym ja, nie wiem, przez Włochy pojechał landami. Chociaż dawno nie jeździłem, no to myślę, że tam akurat takiej rewolucji nie ma. Jeszcze Francja jako tako, ale nie Włochy. I teraz na przykład policzmy sobie, jeżeli kierowca zrobi 1300 km i teraz zróbmy stawkę, no niech zróbmy za 0,4, tak? Pamiętamy, że cena paliwa i spalanie jest tutaj uwzględnione. Spróbujmy mniej więcej 1300 km, ile to może być przychodu? No 4000 to jest za mało. 5000 euro, to mamy 0,38, 5500 euro, no okej, 5300 tak mniej więcej. No mamy praktycznie 0,4, to mamy 12 700 złotych. Jeżeli by dać dla kierowcy 250 zł dziennie, to koszt utrzymania kierowcy, pracodawcy, koszt pracodawcy będzie wynosił około 9000 zł, czyli weźmy sobie 12 700 minus 9000, dla pracodawcy po paliwie i po kierowcy zostanie 3700. Oczywiście to też nie są wszystkie koszty, ale mniej więcej tyle zostanie po tylko i wyłącznie paliwie i kierowcy. No ale największy jeszcze koszt oprócz tego to jest jaki? Tak, to jest leasing. Teraz leasingi są bardzo drogie, więc pracodawca wychodzi na zero. Ok, więc teraz troszeczkę podwyższmy stawkę, ponieważ ta stawka tak naprawdę jest sprzed 3-4 lat. Więc siłą rzeczy przy cenie paliwa 2 euro, no to nie ma racji bytu, ale zrobimy na przykład symulację, bo czemu nie? Jakby było po euro 30, no to już mamy 17 tysięcy złotych. Koszty pracodawcy już nie wynosiły tam 9, a wynosiły tam załóżmy 8,5, 8. I przy założeniu, że wszystko dajemy na umowie, tak? To jest ważna uwaga. Więc teraz weźmy sobie 17 tysięcy złotych, odejmijmy jakieś 8 tysięcy złotych, no to zostaje nam 9 tysięcy złotych. Odejmijmy od tego leasing, który wynosił około 2300 plus minus, zależy wiadomo od auta, ble, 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 okresu leasingu. No to dla pracodawcy zostawało wtedy jakieś 6, niech 6 tysięcy, dobra, niech 5 tysięcy, ok. 2-3 lata temu było to coś takiego jak najbardziej do przyjęcia, ale no nie w tych czasach, bo w tych czasach niestety tutaj mamy dwójkę, więc tutaj musi być troszeczkę wyżej, bo oczywiście ja mówię, żeby nie patrzeć na stawkę, patrzeć na zysk.
Także tutaj troszeczkę musimy mieć więcej zysku. Przy większym koszcie tutaj musimy zarobić gdzieś około 20 tysięcy złotych. Więc dobijamy do 20 tysięcy złotych, to jest nawet za mało, czyli z miesiąca musi nam zostać 6800 co najmniej. Teraz jeżeli odejmiemy od tego dziewiątkę, zostanie nam dyszka, odejmiemy od dyszki trójkę na leasing, zostanie nam siódemka, odejmiemy jakieś inne pierdółki, jest ok. Wiadomo, jak mamy tam pracownika, myślę, że szósteczka z auta, piąteczka nie jest zła, biorąc pod uwagę, że to auto zrobiło oczywiście 13 tysięcy kilometrów, nie? No i możemy mieć jak najbardziej więcej aut, wtedy nam już coś zaczyna fajnie zostawać. Stawka jest 0,52 nam wyszła, więc dosyć przyzwoicie. Jakby było tam nawet 18 tysięcy, 6,5 tysiąca, 0,5, myślę, że też by coś z tego zostało. Jeszcze na szybko przeliczmy. 18 minus 9, jakby wszystko dawać na umowie. Jeszcze raz przypominam, ponieważ przecież trzeba wszystko dawać na umowie kierowcy. Nie okradamy kierowców, pamiętajcie, nie okradamy kierowców. Zostaje nam dziewiątka, odejmiemy trójkę, zostaje nam szóstka i wtedy nie jest źle. Nie jest źle. Wiadomo, że to ta szóstka jeszcze nie jest dla nas do kieszeni, ponieważ jeszcze trzeba od tego zapłacić podatek i odliczyć wszystkie koszty, które mamy, nawet roczne koszty typu OCP, tak? Tylko że to nam wtedy się jakby dzieli na ilość też pojazdów, na miesiące, na ilość pojazdów, nie? Także niech tam piątka nam zostanie. Także 0,5 tutaj myślę, że jak najbardziej jest ok. Tylko co ważne, patrzymy na zysk. Nie na to. Akurat tutaj nam wyszło 0,5, ale to nie jest tak, że 0,5 będzie zawsze dobre, bo jeszcze raz przypominam, bo jak rozumiem, niektórzy i tak tego mogą nie zrozumieć tak szybko. Jeżeli weźmiemy sobie 300 km za 150 zł, to nam nic nie zostaje. Pamiętajcie, nic nam nie zostaje. Będzie niedobrze, będzie. BBB będzie. Mimo że wyjdzie 0,5, ale będzie źle. Także tak, polecam bardzo kalkulatorek w rękę wziąć, przeliczyć zysk, ile nam musi zostać mniej więcej. Ja tak strzelając, ile by musiało zostać? Z 1000 zł za fracht, tak? Jakby kierowca jeździł sobie 3 tygodnie, 1000 zł za fracht razy, no tak, nawet może nie całe, razy 20, ojeju, co ja zrobiłem? 1000 zł za fracht razy 22 dni, no to będzie 22 tysiące. Już bez kalkulatora lepiej mi trochę idzie. Trzymajmy się mniej więcej, żeby było te tysiączek z jednej trasy. Oczywiście, jeżeli trasa nie trwa więcej niż jeden dzień, tak? Czyli ładujemy dzisiaj, rozładujemy jutro i jutro też ładujemy coś kolejnego, bo jeżeli trasa trwa 2 dni, to pamiętajmy, że to są 2 dni, więc musimy zarobić 2000 zł, a nie 1000 zł, nie? Jeszcze na koniec dwa przykłady, dwa porównania. Wracając do początku, czyli mamy 18 tysięcy złotych zysku przy stawce 0,5 kilometry, 13 tysięcy. Teraz podwyższymy sobie stawkę za kilometr, ale będą krótsze trasy, ponieważ żeby wyskubać jakby większą stawkę za kilometr, no to te trasy będą krótsze, bo niestety nikt nam nie zapłaci, normalnie z giełdy już tym bardziej nikt nam nie zapłaci euro za kilometr, żebyśmy zrobili sobie w miesiącu te 13 tysięcy kilometrów. Pamiętamy, że tutaj zakładam 3 tygodnie jazdy kierowcy, więc zrobimy sobie niech połowę tego. Pamiętamy, stawka była 0,5, teraz sobie damy, nie wiem, 4000 euro. To mamy stawkę 0,6, 10 centów, patrzcie, 11 nawet centów więcej, a jak nam zysk spadł, widzicie to? I teraz tak naprawdę z tego nic nam nie zostaje, ale stawka 10 centów większa przecież, nie? Okej, damy sobie niech nawet 0,7, 20 centów więcej i tak nam zostaje mniej. Ja wiem, że mniej się zużyje samochód, no ale nie oszukujmy się. Są leasingi, samochód jest na gwarancji, przynajmniej przez pierwsze 2 lata on działa, on ma zarabiać właśnie tymi kilometrami. Myślę, że nawet 13 tysięcy kilometrów to też nie jest dużo, to nie jest 18. Wiem, że przecież ludzie robią po 16, po 18, jeszcze więcej, jeżdżą po 4 tygodnie, także nawet te 13 nie jest dużo. Ale to nie jest temat na dzisiejszy film. Na dzisiejszy film jest udowodnić, że stawka kilometrowa nie ma tutaj znaczenia, jeżeli nie mamy tego zysku. Największe znaczenie ma zysk, czyli jak widzimy 6,5 tysiąca kilometrów, 4,5 tysiąca przychodu, stawka piękna 0,7, a i tak nam mniej zostaje. Niechby było 13 tysięcy kilometrów za 6,5 tysiąca, stawka 20 centów za kilometr mniej, zostaje nam do kieszeni więcej, ponieważ tutaj akurat się nie zmienia. Koszty pracownika będą te same, bo tyle samo przejeździ dni, ZUS za niego będzie praktycznie taki sam, ZUS za siebie będzie prawie że taki sam, chociaż tam z Nowym Ładem się pozmieniało w cholerę, także będzie trochę mniejszy przychód, to chyba mniejszy ciut ten ZUS będzie, coś takiego, ja nie wiem, ja tak jak mi księgowy w sumie przysyła, tak ja płacę, te ZUSy się różnią, kurde, o 300-400 zł w skali miesiąca, nie mam pojęcia, nie ogarniam tego, ale nie jestem po to, żeby to ogarniać, po to mam księgowego i jemu za to płacę, nie? Może niektórym, mam nadzieję, otworzy to oczy i również spedytorom, nie tylko przewoźnikom, ale również spedytorom, ponieważ jak wiadomo, tak samo i my przecież jesteśmy spedycją. I co dziwne, bo ja mam spedycję, raczej już nie będę szedł w przewoźnika, a dalej męczę was, żebyście brali sobie więcej pieniędzy jako przewoźnicy, tak? Tak naprawdę my jako spedytorzy, jako spedycje i tak swoje zarobimy. Dla nas nie ma znaczenia, czy wy pojedziecie za 0,5, czy wy pojedziecie za euro za kilometr, my i tak swoje od klienta weźmiemy. No chyba że akurat myślę, że pojedziecie, nie wiem, za 0,7, a później trafia się, za przeproszeniem, nie obrażając, cymbał, który mi napisze za 0,4.
No to wtedy akurat się cieszę, nie? Oczywiście nie liczmy Rumunów, bo Rumuni akurat wszystko wezmą. Jeżeli ktoś kiedykolwiek wystawiał fracht na giełdę, to tam dla nich nie jest ważna stawka, ważne, żeby była robota, tylko niekoniecznie oni tą robotę wykonają, nie? Także do meritum już do końca, liczcie się przewoźnicy, robicie zajebistą robotę, ciężką robotę, bierzecie na siebie zajebistą odpowiedzialność, strasznie dużą odpowiedzialność. Ludzie, jak wam kierowca się napije, wy nie macie na to wpływu, zrobi wam burdel, zrobi jakiś kurczę wypadek czy coś, no to wy macie za to odpowiedzialność. OCP wam nic nie pokryje, bo kierowca był pijany. Także proszę was, ceńcie się bardziej, liczcie te zyski, tak żebyście byli zadowoleni. Przestaniecie narzekać, tylko liczcie tak, żeby wam się opłacało. Zobaczycie, że klienci to dadzą. Jeżeli wy nie będziecie brać ochłapów, nie będziecie brać za marne stawki, nie mówię tu o stawce za kilometr, przypominam, tylko ogólnie za marne pieniądze, to i tak klient dopłaci. No bo towary muszą jechać i to było widać nieraz. Wystarczy 1-2 dni, żeby stawka dużo, dużo, dużo wzrosła. Tak, jeżeli jakiś towar musi jechać, to on kurde i tak pojedzie, nie? I to nie ma znaczenia, jaka będzie ta cena końcowa. Mam nadzieję, że po tym jakże wspaniałym tutorialu dużo ludzi zacznie w końcu używać kalkulatora i nie będzie już tak narzekało na stawki, ponieważ wszyscy wspólnie nauczymy się liczyć, jak brać opłacalne frachty. Na dzień dzisiejszy to by było na tyle. Polecam oczywiście kalkulator, no bo muszę polecić, ponieważ to jest moja aplikacja. My tam używamy z tego kalkulatora, jest elegancko, ale jak nie chcecie, no to jak najbardziej możecie używać zwykłego kalkulatora, a niech wam będzie, powinien dać wam mniej więcej to samo, abyście tylko zaczęli go używać. Niech się nie kurzy w szafce, niech się nie kurzy w szufladzie, wyjmijcie go, nie wstydźcie się, jak trzeba będzie baterię wymienić i go używać. Jak nie, no to w Windowsie, myślę, że w Apple też, tylko że mnie nie stać na Apple, to nie wiem, ale myślę, że w Apple też macie kalkulator, takie urządzenie. Wiem, że ono jest na początku dziwne, to jakieś dziwne hieroglify, no ale jednak warto. Naprawdę, uwierzcie mi, w ogóle inaczej człowiek żyje. No, w tej branży, jak macie kalkulator, to w ogóle odmienia wasze życie, nie? Także polecam z czystym sercem, bardzo fajny wynalazek i na dzisiaj to w sumie byłoby tyle. Dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Hej!